Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na Fakty OSK. Bydgoszcz, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Łódź i Kraków. Protest egzaminatorów sprawia, że egzaminy na prawo jazdy odwoływane są w całej Polsce.
W poniedziałek stawiło się do pracy tylko 4 z 19 egzaminatorów w łódzkim WORDzie. Większość egzaminów została odwołana. W Sieradzu podobna skala absencji i podobny skutek. Dyrektorzy ośrodków egzaminacyjnych przepraszają kandydatów na kierowców i jednocześnie zaznaczają, że nie są w stanie określić, kiedy sytuacja ulegnie zmianie. Większość nieobecnych egzaminatorów przedstawiła zwolnienia lekarskie. WORD we Włocławku informuje, że egzaminy nie będą się odbywać do odwołania. Protest nie objął jednak wszystkich ośrodków. Na przykład na początku tygodnia normalnie pracował Toruń, Lublin i Słupsk, a egzaminatorzy w WORDzie Białystok ogłosili strajk włoski, czyli bardzo skrupulatnie i bez pośpiechu wykonywali wszystkie procedury związane z organizacją i prowadzeniem egzaminów. Protestujący czują się ignorowani i wręcz oburzeni zachowaniem urzędników Ministerstwa Infrastruktury. Domagają się rozmów wyłącznie z ministrem Andrzejem Adamczykiem.
Marku, protest jest zdecydowanie zaostrzony, ale nie ma w tej sytuacji kluczowej jedności środowiska. Myślę, że ministerstwu łatwo będzie egzaminatorów rozgrywać, pokazywać, że to oni są winni. Może ministerstwo nagłośnić propozycję podwyżek, mówić o tym, że jest kryzys, wojna i sprawa przegrana.
No właśnie, no właśnie polityka. Trochę się przy tym krzywię, bo ta polityka decyduje tak naprawdę o naszym życiu. Kiedyś żona zaproponowała mi, mówi, że ty byś poszedł do polityki. Powiedziałem, że nie, ja jestem po prostu za bardzo prawdomówny, nie potrafiłbym tak. I rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, może być taka sytuacja, bo ministerstwo ma swoją propozycję podwyżek wrzuconą jako wynagrodzenie dodatkowe, a więc uzależnione od widzimisia dyrektora wojewódzkiego ośrodka.
Ale na to właśnie nie zgadzają się egzaminatorzy.
No i słusznie, bo co to jest za podwyżka, jeżeli ja ją mogę dzisiaj dostać, a jutro, pojutrze już jej nie dostanę? Bo o tym będzie decydował dyrektor WORD-u. To nie jest podwyżka. To jest otrzymanie jakiegoś dodatkowej premii, wynagrodzenia w takiej formie, czy dodatku służbowego, który również jest ekwiwalentem ruchomym, jeśli chodzi o uposażenie. Więc ja doskonale egzaminatorów rozumiem. Ale mówimy już o tym któryś tydzień z kolei, bo ten protest cały czas trwa. Wspomniałeś o tym, że nie wszystkie WORD-y, nie ma tutaj jednolitości. Ale zwróć uwagę, że coraz więcej tych WORD-ów przystępuje. Akcja jest coraz bardziej zaostrzana. I dzisiaj nawet rano, jadąc tutaj do studia, słuchałem w radio nagrania wypowiedzi osób, które chciały przystąpić do egzaminu, a nie przystąpiły. I nie wiem, czy było to wyselekcjonowane przez redaktora, ale wszystkie głosy były Pełne zrozumienia protestu, że egzaminatorzy domagają się lepszych warunków pracy, lepszych warunków płacowych, zmiany sposobu egzaminowania, który będzie bardziej korzystny dla kursantów. Więc myślę, że społeczeństwo, to akurat ta część społeczeństwa, którą dotyczą egzaminy, bardzo spokojnie do tego podchodzi. Nie ma głosów oburzenia. Natomiast łatwo będzie manipulować tymi starszymi na podstawie informacji medialnych, którzy nie mają z tym do czynienia, nie dotyczy ich w ogóle ten temat. Więc usłyszą, że ministerstwo zaproponowało podwyżkę, egzaminatorzy się nie zgodzili. B, niedobrzy egzaminatorzy.
Świadomość społeczna jest tutaj niewątpliwie kluczem do protestu egzaminatorów, do sukcesu tego protestu i bardzo istotne jest również to, że egzaminatorzy nie domagają się wyłącznie podwyżki własnych uposażeń, bardzo istotny element, ale także reformy systemu egzaminowania i to jest argument, który społeczeństwo może skutecznie przekonać do tego, aby wsparło egzaminatorów.